Niesamowite rzeczy dzieją się na tokenach z niszy sztucznej inteligencji. Token Render urósł jedenaście procent po tym, jak Apple krótko wspomniał o Octane, oprogramowaniu do projektowania trzy D zasilanym przez Render Network, w swojej prezentacji przedstawiającej układ M cztery w najnowszym iPadzie. Jak można usłyszeć w filmie reklamowym, aplikacje do profesjonalnego renderowania, takie jak Octane, będą działać bez zarzutu, stwierdził Millet, odnotowując wydajność oprogramowania na nowym iPadzie. Na filmie dosłownie widać logo Rendera. Po tej krótkiej wzmiance przez Apple cena tokena Render wzrosła o dwadzieścia siedem procent w jednej dobie, co dało ogólny wzrost siedemdziesiąt procent w ostatnim tygodniu. Jak widzicie, aktualnie cena Rendera wynosi około jedenaście dolarów. Tymczasem inne tokeny sztucznej inteligencji również odnotowały wzrost. Między innymi Fetch A I wzrósł o dziewiętnaście procent w ostatnim tygodniu. I dokładnie tak samo urósł Singularity Net. Ale nie można zapomnieć o tym, co dzieje się na akcjach Nvidii. Odnotowali piętnastoprocentowy wzrost po krótkim spadku w poprzednim tygodniu, co skłoniło analityków do spekulacji na temat wzrostów cen tokenów A I. Popyt na sztuczną inteligencję wydaje się ciągle rosnąć i eksperci widzą dalszy potencjał wzrostowy w cenach tej spółki. Gdy Nvidia radzi sobie dobrze, to altcoiny z niszy sztucznej inteligencji również zbierają żniwa. Widzimy, że inwestorzy bardzo chętnie wybierają właśnie tę narrację podczas regeneracji na rynku kryptowalut. Póki co można śmiało powiedzieć, że hossa A I trwa w najlepsze. Oczywiście w tym momencie nie mogłabym nie wspomnieć o memecoinie, który nie tylko świetnie wpisuje się w narrację Dogecoina, bo jest pieskiem, ale jest też trading botem zasilanym sztuczną inteligencją. To innowacyjny partner handlowy, czyli łączy sztuczną inteligencję z handlem, aby zapewnić predykcyjną analizę rynku. Posiadacze tokena będą mieli dostęp do bezpłatnej platformy handlowej A I. Zapewniać będzie to płynność i efektowność wszystkich transakcji bez odrzuconych swapów. A więc jeśli chcecie poczytać o tej przedsprzedaży, więcej znajdziecie na ich witrynie, a link w opisie filmu.